Drodzy Państwo, w kompendium pastoralnym o rodzinnym pogrzebie dziecka martwo urodzonego i towarzyszeniu w żałobie osieroconej rodzinie prezentujemy nowe, zrównoważone, systemowe, integralne podejście do niepowodzeń położniczych, a więc przede wszystkim do dziecka, które umiera na skutek poronienia samoistnego i do jego osieroconych rodziców. I oczywiście chcemy Państwu przedstawić dzisiaj charakterystyki, które pozwolą przybliżyć założenia tego zrównoważonego, integralnego podejścia. Pragnę Państwu przybliżyć pięć takich podstawowych charakterystyk, które dadzą Państwu pewne wyobrażenie, zobrazują to nowe podejście. Po pierwsze, jakie są konsekwencje tego podejścia, jakie są założenia. Ujęcie pogrzebu w kategoriach powinności moralnej. We wszystkich materiałach, które Państwo odnajdziecie w zasobach internetowych i w większości publikacji popularno-naukowych, publikacji naukowych, Państwo będziecie czytać o prawach rodziców, o potrzebach rodziców. Natomiast w tym kompendium pastoralnym oprócz praw i oprócz potrzeb pojawia się kategoria powinności moralnej, że rodzice mają również powinność moralną, obowiązek rodzicielski i obowiązek chrześcijański zorganizowania pogrzebu dziecka, które umiera w okresie prenatalnym, jeśli sytuacja kliniczna na to pozwala, a więc jeśli było możliwe zachowanie szczątków lub zwłok dziecka. Kategoria powinności moralnej. Na tą powinność, na, na ten obowiązek rodzicielski wskazuje już sama liturgia pogrzebu dziecka nieochrzczonego. W trzeciej stacji kapłan rozpoczyna tą stację przy grobie słowami: wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała, ciała człowieka. Więc widzimy tutaj, że, że jest to obowiązek chrześcijański, jest to obowiązek także rodzicielski. Ale ta kategoria powinności moralnej, ona musi być właściwie zrozumiana. W wymiarze formalnym ta powinność moralna spoczywa na rodzicach. Niemniej jednak w wymiarze materialnym na całej rodzinie osieroconej śmiercią dziecka, a więc także na dziadkach, na wujostwie dziecka, które odchodzi. Zdajemy sobie sprawę z tego, że sytuacja rodziców w doświadczeniu niepowodzenia położniczego jest bardzo trudna. Ci rodzice niejednokrotnie są wyczerpani wielotygodniowym czy też wielomiesięcznym staraniem o utrzymanie życia dziecka. W szczególnie trudnej sytuacji jest kobieta, która fizycznie doświadcza śmierci dziecka. To jest ten jeden z nielicznych wyjątków, ta jedna z osobliwych okoliczności śmierci jednej osoby w ciele drugiego człowieka, w ciele drugiej osoby. Symptomy śmierci dziecka czytamy ze stanu zdrowia kobiety, a więc to organizm kobiety informuje o stanie zagrożenia życia dziecka, o dokonanym poronieniu i też proces terapeutyczny zmierzający do, do ratowania życia dziecka, jeśli to jest tylko możliwe, obejmuje samą kobietę. I wreszcie to właśnie z łona kobiety konieczne jest usunięcie zwłok dziecka, jeśli mamy do czynienia z poronieniem chybionym, czy też inaczej zwanym poronieniem zatrzymanym. Tak więc kobieta jest poddana procedurom medycznym. Kobieta jest hospitalizowana, ona fizycznie przeżywa w sobie śmierć dziecka i naprawdę nie jest w stanie bardzo często podołać wszystkim obowiązkom, zadaniom związanym z organizacją pochówku. Podobnie także i partner tej kobiety, ojciec dziecka, który w swojej wrażliwości i przy silnej relacji małżeńskiej, także kiedy to, to przywiązanie rodzicielskie, ta więź prenatalna z dzieckiem już się rozwinęła, doświadcza takich trudności wewnętrznych, emocjonalnych, afektywnych, które obniżają jego możliwości radzenia sobie w tej sytuacji trudnej. To może być człowiek, który doskonale odnajduje się w swojej sytuacji zawodowej, który spełnia wielorakim zadaniom społecznym, zadaniom zawodowym, ale w sytuacji śmierci dziecka jego, jego dyspozycja do pokonywania trudności jest dramatycznie obniżona. I dlatego ci rodzice, oni bezwzględnie potrzebują pomocy i wsparcia rodzin generacyjnych. Niestety bardzo często tego wsparcia nie otrzymują, ale właśnie to kompendium jest pewnym apelem do rodzin katolickich, aby wsparli w procesie organizacji pogrzebu dziecka, w tej decyzji o organizacji pogrzebu roniących małżonków, aby tych małżonków bez wsparcia społecznego nie pozostawiali, aby organizacji pogrzebu dziecka nienarodzonego się nie sprzeciwiali. A jeśli w rodzinach katolickich pojawia się sprzeciw, pojawia się kontestacja, podważanie zasadności pogrzebu dziecka nienarodzonego, to kompendium upoważnia duszpasterza do interwencji, aby duszpasterz wszedł do tej rodziny, wszedł do tych domów i wyjaśnił osobom, które no, dopuszczają się już jakiejś formy nawet przemocy wobec roniących rodziców pragnących pochować swoje dziecko, że ich postawa nie ma nic wspólnego z katolicyzmem i będzie domagał się wyobraźni miłosierdzia, zwykłej ludzkiej uczciwości i wrażliwości, poszanowania godności nienarodzonego dziecka i uczuć rodziców. Kiedy dziecko odchodzi na różnych etapach rozwoju postnatalnego, zwłaszcza na skutek nagłych śmierci, jak wypadek samochodowy, czy śmierci szczególnie tragicznych, jak samobójstwo, rodzice znajdują się w takiej sytuacji psychofizycznej, która uniemożliwia im bardzo często Radzenie sobie w tej sytuacji trudnej, pokonanie tych, tych wszystkich barier, trudności, sprostanie obowiązkom i zadaniom związanym z pogrzebem dziecka. Wówczas rodzina, teściowie, wujostwo zmarłego dziecka czują się w obowiązku udzielić wsparcia. Analogicznie jest w sytuacji śmierci dziecka nienarodzonego. Rodzice roniących małżonków, a więc teściowie, dziadkowie powinni ze wszechmiar udzielić adekwatnego wsparcia roniącym, takiego wsparcia, które uwzględnia z jednej strony intymność pary małżeńskiej, nie przekracza pewnych granic intymnego przeżywania żałoby, ale równocześnie będzie to wsparcie owocne zarówno w związku z organizacją pogrzebu, jak i także z opieką nad starszymi dziećmi, z wypełnianiem obowiązków zawodowych przez dłuższy czas żałoby. A więc mamy tą kategorię powinności moralnej. To kompendium przypomina, że rodzice nie mają tylko praw, rodzice nie mają tylko potrzeb, ale mają również powinności, że rodzina, cała rodzina, nie tylko rodzina nuklearna, ale również rodzina poszerzona zmarłego dziecka, ma określone powinności moralne, obowiązki chrześcijańskie względem zmarłego dziecka. Ostatecznie ta kategoria powinności moralnej dotyczy także duszpasterzy, dotyczy także wspólnoty, mora- wspólnoty parafialnej, aby, aby ta wspólnota, aby duszpasterze robili wszystko, co jest możliwe, by pochówki dzieci nienarodzonych rodzinne, indywidualne stały się w parafiach zwyczajną praktyką, aby rodzice nie musieli czuć się stygmatyzowanymi, napiętnowanymi, nie stali się przedmiotem plotek tylko i wyłącznie dlatego, że pochowali swoje nienarodzone dziecko. Aby wspólnota szanowała i poważnie traktowała tą śmierć. Ten majestat śmierci i pogrzebu nie czyniła grobu dziecka miejscem pielgrzymek, nawiedzania tych grobów po to tylko, żeby, żeby nieprzychylnym słowem skrytykować rodziców. To jest pewna nowa katolicka, personalistyczna kultura ronienia, do której my musimy dorastać, dojrzewać musi także wspólnota parafialna. Druga charakterystyka, wymiar godnościowy pogrzebu dziecka. Pogrzeb dziecka ma swój wymiar terapeutyczny dla rodziców. Jest to wymiar, który wskazuje na konieczność rytuału pożegnania zmarłego i wagę, znaczenie tego pożegnania dla owocności procesu zdrowienia, aby, aby ten etap żałoby, który jest okresem przejściowym w życiu, ma swój początek, ma swój koniec, można było efektownie przeżyć, konstruktywnie przeżyć i zakończyć we właściwym czasie, aby ta żałoba nie przybrała patologicznych form. Ale oczywiście ten wymiar terapeutyczny jest tylko jednym z wymiarów, nie najważniejszy. Pierwszorzędnym wymiarem jest wymiar godnościowy, pietystyczny, normatywny pogrzebu dziecka, a więc zogniskowany przede wszystkim na dziecku. Dlaczego? Dlatego, że pogrzeb jest organizowany ze względu na dziecko i dla samego dziecka. A więc ten pogrzeb jest pogrzebem osoby, która odeszła, a nie rodziców. Oczywiście nie chodzi tutaj o to, aby teraz zastanawiać się, który ten wymiar jest bardziej istotniejszy. No, w sposób naturalny głównym, jednym z głównych bohaterów niepowodzenia położniczego jest dziecko, dlatego że w sposób naturalny ono traci ten dar życia i zachodzi konieczność pochowania jego zwłok i pożegnania tego dziecka. Więc ten wymiar powinnościowy, godnościowy pogrzebu, pietystyczny, koncentruje uwagę rodziców, rodziny i wspólnoty parafialnej na dziecku. Ale jeśli my dostrzeżemy w pierwszej kolejności wymiar godnościowy, to wówczas wszystkie pozostałe wymiary otrzymują swoje miejsce właściwe. Ja to Państwu pokażę na przykładzie celów liturgii pogrzebowej dziecka nieochrzczonego. Tych celów wyróżniam pięć. Po pierwsze, wyrażenie aktu wiary i nadziei, że Bóg na drodze pozasakramentalnej udzieli dziecku zmarłemu bez chrztu owoców misterium paschalnego Jezusa Chrystusa. Akt wiary i nadziei w to, że dziecko uzyska łaskę zbawienia wiecznego, będzie mogło osiągnąć wizję uszczęśliwiającą, oglądać Boga twarzą w twarz, pomimo braku sakramentu chrztu przyjętego z wody. Wierzymy w to i ufamy, że Chrystus udzieli temu dziecku na drodze pozasakramentalnej owoców misterium paschalnego, czyli tych łask odkupieńczych, owoców tych łask, które wysłużył na krzyżu. Drugi cel, wyrażenie aktu wiary, że dziecko będzie uczestniczyło w powszechnym zmartwychwstaniu umarłym, umarłych, a więc wierzymy w to, że dziecko jest również obdarzone powołaniem rezurekcyjnym, że jego ciało będzie wskrzeszone do szczęśliwości wiecznej. Trzeci cel, dziękczynienie Bogu za dar życia utraconego dziecka. I tak widzimy, że przechodzimy od tych wymiarów zawierzeniowych, zawierzenia dziecka Bożemu Miłosierdziu, do tego aspektu dziękczynienia Bogu za dar życia. Czwarty cel, głoszenie personalistycznego statusu osobowego człowieka w prenatalnym stadium jego życia jako osoby stworzonej na obraz i podobieństwo Boże, że to dziecko było obdarzone tymi przymiotami, tymi predykatami osobowymi, które stanowią o, o podobieństwie do, do Boga Stwórcy. I wreszcie piąty cel, modlitewne towarzyszenie pogrążonej w żałobie rodzinie. Widzimy, że ten cel terapeutyczny, piąty, choć oczywiście tu jest też kwestia modlitwy, więc to przekracza ściśle wymiar psychologiczny, ono, ten cel uzyskuje właściwe zrozumienie tylko i wyłącznie wtedy, jeśli uwzględnimy cztery poprzednie, które ogniskują i koncentrują się na, na dziecku. A więc wymiar godnościowy. Pogrzeb jest zorganizowany ze względu na dziecko i dla dziecka i wówczas też Pozwalamy właściwie zdefiniować miejsce rodziców. Kim są osoby, które dokonują tego rytuału, rytuału pożegnania, ze względu na kogo tą ceremonię pogrzebową sprawują. Wreszcie trzecia charakterystyka to jest przyjęcie właściwej miary pomiędzy organizacją pochówków rodzinnych i pochówków zbiorowych. W tej praktyce towarzyszenia rodzicom w organizacji pogrzebów rodzinnych, indywidualnych dostrzegam niepokojącą tendencję. Z jednej strony dotychczas przez szereg lat, w zasadzie przez stulecia, uniemożliwialiśmy rodzicom organizację pogrzebów rodzinnych dzieci, które odchodziły w okresie prenatalnym. Obecnie to wahadło przesuwa się w drugą stronę. Popadamy w drugą skrajność, czyli bezrefleksyjnie gloryfikujemy pogrzeby zbiorowe i zwalniamy rodziców z powinności moralnej organizacji pogrzebu dziecka w nieuzasadnionych przypadkach. To znaczy, że my stawiamy pogrzeb zbiorowy jako równorzędną etycznie alternatywę rodzicom, którzy mają pełne możliwości zorganizowania tego pogrzebu, jako, jako równorzędną etycznie alternatywę wręcz równowartościową dla pogrzebu rodzinnego, indywidualnego. Niestety bywa tak, że kobiety bardzo pragną dokonania pochówku rodzinnego, indywidualnego dziecka, ale partner, ojciec dziecka, rodziny generacyjne małżonków wybierają łatwiejsze rozwiązanie. Dowiadując się w szpitalu o tym, że jest możliwość oddania ciała dziecka do pochówku zbiorowego, decydują się właśnie na to rozwiązanie, bo dla samej rodziny i dla partnera jest to, jest to forma jak najbardziej korzystna. Dlaczego? Dlatego, że wówczas, jeśli w ogóle, ta rodzina uczestniczy w pochówku zbiorowym jako anonimowe osoby, które stoją w tłumie, które uczestniczą mniej lub bardziej świadomie, w sposób mniej lub bardziej zaangażowany. Natomiast jeśli organizujemy pochówek rodzinny, my się musimy przyznać przed swoją wspólnotą sąsiedzką, przed środowiskiem zawodowym, przed przyjaciółmi do tego, że odeszło nasze dziecko, że poroniony płód jest osobą, ma status dziecięcia, przynależy mu szczególna pozycja w systemie rodzinnym, a więc my musimy określić tożsamość osobową dziecka, które zmarło, poronionego płodu, i my musimy również określić naszą tożsamość jako rodziców. To wymaga pewnej odwagi przy szeroko rozpowszechnionej mentalności pro-choice, mentalności aborcyjnej, antykoncepcyjnej. I to są też te trudy organizacji pogrzebu rodzinnego, że trzeba się przyznać przed społeczeństwem, przed społecznościami, w których żyjemy, do śmierci dziecka, że ja traktuję poronienie samoistne jako śmierć osoby i śmierć mojego dziecka.
I niejednokrotnie rodzice uchylają się od tego trudnego zadania, od tego, od tego obowiązku, częściej mężczyźni niż kobiety, także i rodziny tych roniących małżonków, wybierając łatwiejsze rozwiązanie pogrzebu zbiorowego. Oczywiście rodziny niejednokrotnie nie są w stanie sprostać wymogom zorganizowania pogrzebu rodzinnego. Mają prawo wówczas skorzystać z pomocy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, Miejskiego Centrum Pomocy Rodzinie w zorganizowaniu pochówku, ale rodzinnego, indywidualnego. Ta, ta agenda socjalna w strukturach samorządowych, ona pomoże zorganizować ten pochówek, ale ważne, aby to był pogrzeb rodzinny, indywidualny. To jest niezwykle ważne także z punktu widzenia ewangelizacyjnego. To jest bardzo konkretne głoszenie Ewangelii życia, no i właśnie tego statusu osobowego człowieka, człowieka w okresie prenatalnym. Także ja nie wykluczam w żadnej mierze możliwości skorzystania z pomocy samorządu, tych struktur, tych instytucji, jak właśnie Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, który pomaga rodzinom w trudnej sytuacji, jak właśnie sytuacja śmierci dziecka, w zorganizowaniu pogrzebu. Niejednokrotnie rodzicom także wydaje się, że oni nie będą w stanie uczestniczyć w pogrzebie swojego dziecka, że to jest za dużo i że o wiele łatwiej przeżyją pogrzeb grupowy, pogrzeb zbiorowy. Ja ze swojego doświadczenia wiem, choć nie jestem bezpośrednio emocjonalnie związany z dziećmi, które, które są chowane w ramach pogrzebów zbiorowych, że jest to bardzo trudne i wstrząsające doświadczenie także dla mnie, jako dla osoby, która nie jest bezpośrednio związana z żegnanymi dziećmi. Rodzicom powielekroć przekazuję to doświadczenie, kiedy, kiedy kontaktują się także z naszym stowarzyszeniem, że dzisiaj na oddziale, kiedy Państwo wróciliście ze szpitala i mierzycie się z tym trudnym doświadczeniem, ten pogrzeb zbiorowy może wydawać się korzystnym rozwiązaniem. Może tak, ale dla rodziców, którzy, którzy nigdy w takim pogrzebie nie uczestniczyli. Dlatego, że jeśli stoi się nad trumną stu dziewięćdziesięciu dzieci i ma się świadomość tego, że, że w tej jednej trumnie jest tyle złożonych dzieci, że każde z tych dzieci miało swojego ojca i matkę i tych ludzi na tych pogrzebie, na tym pogrzebie nie ma. Rodzice nie przyszli na pogrzeb. Te dzieci miały swoich dziadków, miały swoje rodzeństwo, wujostwo. Ma się poczucie pewnego pośmiertnego osierocenia tych dzieci. To jest wstrząsające doświadczenie i z własnego doświadczenia wiem, że o wiele łatwiej, łatwiej jest przeżyć ten pogrzeb rodzinny, indywidualny. A to, co jest też istotne, no rodzice muszą wypić ten kielich goryczy do samego końca.
To jest ta istota także terapeutyczna pogrzebu, gdzie, gdzie sięga się no, pewnego dna dramatu. Nazywa się do końca to wydarzenie po imieniu, że mamy do czynienia ze śmiercią, ze śmiercią dziecka, z pogrzebem, gdzie widzimy tą trumnę, jest ten kres i właśnie przy tej trumnie i przy tym doświadczeniu przemijalności tego kresu rozpoczyna się proces zdrowienia. Mamy świadomość tego, że przy dużej kontestacji ze strony rodziny partnera kobieta nie jest w stanie zorganizować sama pogrzebu. Niejednokrotnie także ten pogrzeb jest jakąś kością niezgody, która stawia pod znakiem zapytania dalszą więź, relację. Dlatego dla kobiety najlepszym rozwiązaniem jest wówczas przekazanie dziecka do pogrzebu rodzinnego, do pogrzebu zbiorowego, aby, aby to dziecko zostało godnie pochowane i by sama, być może bez partnera, bez rodziny, bez ojca dziecka, mogła w tym pogrzebie uczestniczyć, mieć to miejsce pamięci, na którym, przeżywając tą ukrytą żałobę, będzie mogła śmierć tego dziecka wypłakać. Natomiast pogrzeby zbiorowe należy traktować jako interwencję kryzysową. W naszych uwarunkowaniach kulturowych pogrzeb zbiorowy wiąże się z tragicznymi doświadczeniami wojny, osób, które ginęły na skutek ludobójstwa, działań wojennych. To były osoby anonimowo grzebane i nie powinniśmy przekraczać tej granicy. Jeśli my pozwolimy na to, żeby pogrzeby zbiorowe stały się absolutną normą i uzyskały pierwszorzędny charakter przed pogrzebami rodzinnymi, indywidualnymi dzieci nienarodzonych, to za chwilę dołączą do grona dzieci nienarodzonych kolejne grupy członków naszych rodzin, które będą pozostawiane w szpitalach i co do których gminy będą musiały organizować pogrzeby, pogrzeby zbiorowe. To, co jest bardzo istotne w tym czwartym, w tej czwartej charakterystyce, o której chcę teraz powiedzieć, to jest, to jest to założenie, że, że ta koncentracja na dziecku wespół z rodzicami właściwie porządkuje żałobę rodziców. Dlaczego? Dlatego, że ona pozwala odpowiedzieć na cztery zasadnicze pytania. Państwo pozwolą, że je przytoczę. Jaka jest tożsamość rodziców po stracie? Jaka jest tożsamość? Kogo lub co utracili? Jakie zadania rozwojowe powinni podjąć, by przepracować stratę i wreszcie, czym jest owa strata? I odpowiadając na te pytania, wedle założeń tego podejścia personalistycznego, czyli, czyli podejścia, które określa mianem koncentracji na dziecku wespół z rodzicami, odpowiadamy, że, że tożsamość po stracie jest to tożsamość rodzicielska. Rodzice stali się rodzicami już wraz z aktem poczęcia. Byli rodzicami dziecka w prenatalnym wieku rozwojowym.
Doświadczali tego rodzicielstwa, kiedy dziecko przeżywało swój proces odchodzenia, swoją paschę, a więc są rodzicami osieroconymi. Stracili dziecko, przeżywają żałobę rodzicielską, są ojcem po stracie, po śmierci dziecka, matką po śmierci syna, córki. Tak ważna jest tutaj także identyfikacja, jeśli to jest możliwe, płci dziecka, dlatego że w ten sposób my dookreślamy także naszą własną tożsamość rodzicielską. Jestem matką syna, jestem matką córki, jestem ojcem, któremu umarł syn, któremu zmarła córka. Kogo lub co utracili? No właśnie, utracili dziecko, szczególnego członka rodziny, który ma wyjątkową pozycję w systemie relacji rodzinnych, bo przysługuje temu dziecku no właśnie status dziecięcia. A więc dziecko zawsze podlegało szczególnej ochronie. Jakie zadania rozwojowe powinni podjąć, by przepracować stratę ta roniąca para? Zadania rozwojowe rodziców w żałobie rodzicielskiej. To nie jest żałoba, która jest jakąś żałobą nieokreśloną pod względem tożsamości. To jest żałoba, która ma pewną, której specyfika wynika z relacji osoby osieroconej do osoby, która odeszła, więc jest to żałoba ojca i matki. I czym jest owa strata? To nie tylko patologia ciąży, to nie tylko przedwczesne zakończenie rozwoju prenatalnego, to jest wreszcie śmierć dziecka. A więc to podejście pozwala właściwie uporządkować żałobę rodziców i przede wszystkim, drodzy Państwo, przyłożyć do straty prenatalnej i do tych następstw psychospołecznych, jakie rodzice doświadczają po poronieniu samoistnym, kategorię żałoby. Że to jest w ogóle żałoba. To jest bardzo ważne. I wreszcie ostatnia, piąta charakterystyka, nawrócenie eucharystyczne. W naszej pracy pastoralnej zasadniczo powinniśmy objąć trzy grupy rodziców towarzyszeniem duszpasterskim. Po pierwsze, oczywiście jest to, jest to grupa rodziców aktualnie roniących swoje dzieci, aktualnie roniących małżonków. Druga grupa to są rodzice, którzy, dla których to doświadczenie śmierci prenatalnej dziecka jest już wydarzeniem przeszłości, ale niezamkniętym, niezamkniętą kartą historii rodziny z racji braku grobu, braku pogrzebu, dlatego że ówczesne uwarunkowania prawne, że nieprzychylne nastawienie środowiska, nieprzychylne nastawienie personelu medycznego spowodowały, że do tego pogrzebu nie doszło, a więc tym rodzicom uniemożliwiono pożegnanie i organizację pogrzebu dziecka. I trzecia grupa to są rodzice, którzy mieli pełne możliwości, wręcz no, pełną swobodę w decyzji o zorganizowaniu pogrzebu dziecka i dobrowolnie z tego pogrzebu zrezygnowali, zrezygnowali z grobu dziecka i dzisiaj po latach tej decyzji żałują. W odniesieniu do tych dwóch ostatnich grup, czyli rodziców, których, dla których ta śmierć jest już wydarzeniem z przeszłości, ale nie zamkniętym, bo im albo uniemożliwiono organizację pogrzebu dziecka, albo sami z tego pogrzebu zrezygnowali, w przeróżnych grupach pastoralnych proponuje się czasami zadziwiające, bardzo kontrowersyjne Formy towarzyszenia, to znaczy takie formy, które mają wpłynąć na pośmiertny los dziecka. I to są praktyki chrztów dzieci martwo urodzonych, praktyki pozorowania, czyli, czyli, czyli pozorowania tego chrztu in re, chrztu z wody, praktyki pozorowania chrztu in voto, czyli wyrażenia tej, tej, tego rodzicielskiego pragnienia udzielenia sakramentu chrztu, a więc mamy to wotum chrzcielne. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że te przeróżne grupy, także i kapłani, oni aprobują jedną z kilku hipotez teologicznych dotyczących pośmiertnego losu dzieci zmarłych bez chrztu, ale to są hipotezy. Te hipotezy nie zostały zaaprobowane i definitywnie rozstrzygnięte przez Urząd Nauczycielski Kościoła. Także stanowisko wielowiekowe świętego Tomasza z Akwinu, mówiące o teorii limbusa puerorum, to jest przecież zaledwie hipoteza, opinia teologiczna. To nie jest oficjalne stanowisko i rozstrzygnięcie definitywne, autorytatywne Urzędu Nauczycielskiego. Dlatego też te poszczególne grupy, one nie mogą przygotowywać pewnych paraliturgicznych obrzędów, które mają wpływać na pośmiertny los dziecka, zapewnić mu zbawienie, a w ten sposób sankcjonować określone hipotezy teologiczne. Jeśli rodzice, którzy doświadczyli śmierci dziecka przed laty, chcą pożegnać się ze swoim dzieckiem, zawierzyć go Bożemu miłosierdziu, to powinni powstrzymać się od tego typu praktyk, które są praktykami okultystycznymi, praktykami magicznymi, przez Kościół niezatwierdzonymi, które wprowadzają błędne rozeznanie wiernych na temat no, właściwego rozumienia ekonomii sakramentalnej. Powinniśmy korzystać z tych, z tych rozwiązań liturgicznych, które zostały przez Kościół zatwierdzone, a więc Kościół na okoliczność śmierci nienarodzonego dziecka daje formularz mszalny, a więc daje to możliwość sprawowania mszy żałobnej, mszy pogrzebowej, także kiedy ciało tego dziecka jest nieobecne. Jest możliwość sprawowania mszy świętej pogrzebowej bez obecności ciała dziecka. Wówczas po pierwsze nie sprawuje się obrzędu ostatniego pożegnania, dlatego że nie ma ciała. Obrzęd ostatniego pożegnania sprawuje się nad ciałem, bądź też ewentualnie nad urną. Dlatego jeśli nie ma ciała, nie ma urny, stawiamy w prezbiterium paschał albo figurę Chrystusa Zmartwychwstałego. Nie można absolutnie w żadnym wypadku umieścić pustej trumny albo trumny, która jest wypełniona różnymi takimi artefaktami nawiązującymi czy, czy symbolizującymi obecność dziecka, jak test ciążowy, jak zdjęcia ultrasonograficzne, jak ubranka, które zakupiliśmy dziecku. To jest absolutnie niedopuszczalne. Nie ma czegoś takiego jak symboliczny pogrzeb liturgiczny.
Nie można pochować testu ciążowego, sprawować liturgii pogrzebowej nad testem ciążowym, czy nad jakimkolwiek innym, no właśnie artefaktem, jakąś rzeczą, która ma symbolizować obecność dziecka. Albo ciało dziecka jest obecne, albo obecne nie jest. Więc jeśli ciało dziecka jest nieobecne, nie sprawujemy obrzędu ostatniego, pogrze- ostatniego pożegnania, ale sprawujemy liturgię mszy świętej. Liturgia mszy świętej jest tą, tą szczytową formą modlitwy Kościoła. Nie ma doskonalszej formy zawierzenia dziecka Bożemu Miłosierdziu nad sprawowanie liturgii eucharystycznej. Zapraszam Państwa na nasze kolejne spotkania, w których będziemy przedstawiać uzasadnienie, dlaczego te praktyki chrztów dzieci martwo urodzonych są niewłaściwe, ale także umiejscowimy Eucharystię jako, jako centrum przeżywania straty prokreacyjnej, więc będziemy mówić o tym nawróceniu eucharystycznym.